Nie bój się, proszę. Nie skrzywdzę cię. Dobrze cię spotkać osobiście. Chcę tylko z tobą porozmawiać. Stworzyłem nam możliwość rozmowy na osobności, ale niestety nie na długo. Do rzeczy. Sytuacja w Akademii jest trudna, a wcześniejsze próby skontaktowania się z tobą zawiodły. Jestem przekonany, że powodem jest właśnie źródło problemu. Ten obiekt. Oko Magnusa, jak nazywa go twój lud. Pochodząca od niego energia zapobiega próbom skontaktowania się z tobą przez wizję. Im dłużej się tu znajduję, tym groźniejsza jest sytuacja. Dlatego też pojawiam się tu osobiście, by poinformować, że trzeba coś z tym zrobić. To twoje działania w Saarthal zapoczątkowały ten łańcuch wydarzeń. Zrozum, zakon Psijic zazwyczaj nie miesza się bezpośrednio w bieg wydarzeń. Moja obecność tutaj będzie postrzegana przez niektórych członków zakonu jako afront. Gdy tylko skończymy, opuszczę akademię. Zdaję sobie sprawę, że moje przybycie wznieciło podejrzenia, szczególnie u Ancano, twojego talmorskiego współpracownika. W każdym razie mój zakon nie będzie się mieszał bezpośrednio. To zadanie należy do ciebie. Jak już ci może wiadomo, ten obiekt, to oko, jest niewiarygodnie potężne. Ten świat nie jest na to gotowy. Jeśli to tu zostanie, ktoś to wykorzysta w złym celu. Wielu w zakonie uważa, że już się... Inaczej. Niedługo coś może się stać. Coś, czego nie da się już uniknąć.
Uważamy, że twoje starania należy kierować w stronę radzenia sobie z konsekwencjami, ale nie możemy przewidzieć, jakie one będą. Obawiam się, że i tak już przekroczyłem pewną granicę, ale powiem ci jeszcze. Poszukaj natchnionego z Dunlain, tu, w Akademii. On może mieć spójniejszą wizję niż my. Kiedyś był studentem w Akademii, teraz jest czymś innym. Masz na myśli niechęć Ancano do zakonu Psijic, jak mniemam. Talmorczycy postrzegają zakon jako zagrożenie, ponieważ mamy władzę i nie pozwalamy im nas kontrolować. Zapewniam, że nie chcemy cię skrzywdzić. Nie, nie jestem pewien. Jest gdzieś w Akademii. Jeden z twoich kolegów z pewnością wie, gdzie go szukać. Przykro mi, że nie mogę ci bardziej pomóc, ale ta rozmowa wymaga ode mnie zbyt dużego wysiłku. Obawiam się, że muszę cię opuścić. Będziemy cię obserwować i służyć radą, jak tylko możemy. Wszystko zależy od ciebie. Nie zapominaj o tym.
Przepraszam, chyba nie dopuściłem cię do słowa.
Tak? Co to ma znaczyć?
Przepraszam, chyba nie rozumiem.
Nie pogrywaj ze mną. Prosiłeś o konkretnego członka Akademii. Oto on. Teraz gadaj, czego chcesz.
Zaszło nieporozumienie. Niepowiedzenie.
Co? Cóż to za sztuczki? Nigdzie nie pójdziesz, dopóki nie dowiem się, co kombinujesz.
Nic nie kombinuję. Przepraszam, jeśli w jakiś sposób zawiniłem.
Jeszcze zobaczymy.
Nie, to, czego się tu nauczysz, zostanie ci w głowie do końca tego żywota. Kilku, jeśli wykażesz się talentem. Tylko pytał o ciebie, nic więcej nie mówił. Niezmiernie dziwne. Tolfdir znów opowiadał bajki? Chyba wyraziłem się jasno, że nie jest to odpowiedni temat do rozmów. Nie pozwól mu, proszę, dalej drążyć tego tematu. Do następnego razu. To żaden sekret, że reputacja Akademii w Skyrim jest splamiona.
Na krew. Coś jest nie tak. Uważaj. Chyba szykują. Kto tam jest?
Nie trzeba było tu przyłazić.
A ty tu skąd? Kto tam jest? Skąd? Masz nauczkę. A ty tu skąd?
Jest tam kto? Co to było?
Fus!
Tutaj! Gdzie jesteś? Boisz się ze mną walczyć? Pewnie się wystraszyli.
Pokaż się! I tak cię znajdę.
Się nie schowasz. Pewnie się wystraszyli. Co to było? Ech, i już? Tylko na tyle cię stać? Tylko tyle potrafisz? Zabiję cię z radością.